Jak w paru prostych krokach przygotowuję się do filmów. Wpierw biorę stojak do ręki. Tutaj jest specjalna śruba. Jeszcze tutaj mam specjalną nakładkę. Mogę sobie tutaj i tutaj. Ale ja to robię tak. Odkręcam. Znaczy muszę przybliżyć to. O. Jest. I teraz musimy to musimy to o kurczę, musimy to o tu przykręcić. Ale to musi być tak. Sprawdzam, czy się nie rusza. Jeszcze jest troszkę się rusza, więc dokręcam. Drugi krok. Jakąś dmuchawę. Ja mam dmuchawę do balonów. Ona jest mega mocna. Ona też jest, patrzcie, nie muszę naciskać. Tylko ona ma tutaj włącznik i działa. Tutaj jest oczywiście kabel. Tyle gdzieś. Wystarczy. Teraz się widzimy. Tylko zrobię krótkie cięcie. No dobra, jesteśmy. I patrzcie. Bo tutaj mam tą dmuchawę. Jak tutaj nacisnę, to działa. Jak tutaj też przyłączę ten przycisk, to już działa. I pójdę po stojak. Stojak mam. I tutaj tą rurkę, ona jest pusta specjalnie. Wkładamy ją tutaj. O, o tutaj i odpalamy. Coś się napompowało. No ale widzicie, jak mam tutaj włosy na przykład, to, to ja to po prostu używam. Żeby to w prosty sposób odpylić. Ale najważniejsza jest ta pianka. Czekajcie. Dobra. No, to, no zajmijcie się już montowaniem. Zajmijcie się już montowaniem. Dobra.
I teraz rozkładamy. Tutaj mamy jedną nóżkę. Musimy ją też odpowietrzyć, więc ją zrobimy i już ją zabezpieczamy. Drugą tak samo. Z trzecią tak samo. Żeby to się później nie zacinało. Zabezpieczamy. Kolejne odbezpieczamy. No tak. Ono się grzeje szybko. Tak. Zabezpieczamy. I ostatnio trzy razy. No i tylko pozabezpieczać. No i gotowe. Cały stojak. Teraz was tu zamontuję. O. Yy, będzie druga część. Znaczy, jak mi się nie wyłączy telefon, to nie będzie drugiej części. Bo ja nagrywam oczywiście telefonem. Czekajcie. Dajcie mi to jeszcze podwyższyć. O, o Boże. O Jezu. To zacięcie, naprawdę. No dobra, podwyższam. Muszę odkręcić specjalny korek. O, i jeszcze to podwyższam. Cyk, cyk, cyk. Zakręcam. I teraz tak mogę nagrywać. Dobra. Cięcie i już was montuję. Dobra, ja nie trzymam w ogóle rąk. Nogi też tu mam. Wolne. To jest moje czarne tło pod zasłonami. No, ale nie udało mi się tego zaczepić. Dzisiaj, bo tak na szybko.
No, no jak chcę mieć białe, to tutaj mam białe, pod tym ściągam. To gdzieś tu fajne, chłodne. Dobra. E, za, minie mi to montowanie gdzieś z dwadzieścia sekund, bo już e, kończę montować, więc widzimy się za dwadzieścia sekund.